Tutaj lepiej widać ten uchwyt na budyń. Zacząłem sobie czytać tą książkę, podręcznik pilota śmigłowcowego. Co prawda jestem na trzydziestej trzeciej stronie, ale muszę wam powiedzieć, że to, to jest to. Naprawdę petarda. Nie ma co tu dużo więcej mówić. Po prostu, no jeżeli się przymierzacie do, do licencji, no to wiadomo, to podstawa. A jeżeli też się interesujecie śmigłowcami, chcecie zobaczyć, jak to wygląda, no bo to jednak, chociażby nawet tak jak właśnie tutaj jest, no nomenklatura jest trochę inna niż w samolocie, pomimo że tu mamy drążek sterowy i tu, no to tam to się nazywa cyclic, tak, i, i tak dalej. Ja byłem w ogóle ciekawy, jak to zostanie przetłumaczone na polski, bo powiem wam szczerze, ja nigdy nie miałem do czynienia z książką o śmigłowcach po polsku, bo zawsze po prostu się mówiło, ok, no cyclic, cyclic, tak samo collective. No i tutaj to jest napisane jako cyclic, jako drążek sterowania skokiem okresowym cyklicznym wirnika. No, ciekawe, jak to lepiej wytłumaczyć, nie? Tak samo collective, dźwignia sterowania skokiem ogólnym i mocą. Sterownice nożne, tak? No bo to się nie nazywa tak jak w angielskim rudder pedals, tylko no to jest napisane pedals, a to się nazywa anti-torque pedals normalnie, nie? Więc to, to, to jest ciekawe. No ale naprawdę, no super. Książka naprawdę super. Yy, jeszcze raz okładkę, żebyście sobie zobaczyli. Yy, jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Będę teraz chwilkę czasu, to się zabiorę za tego B T M-a, żeby go kontynuować. Jeszcze wracając do śmigłowców, yy, pokażę Wam taką myjnię dla śmigłowców. Tam śmigłowiec podlatuje i jest taki jakby drive-by, czy flyby. Yy, Ta myjnia, którą Wam za chwilę pokażę, ona jest po to, że jeżeli samolot, samolot, śmigłowiec stacjonuje i lata gdzieś yy, nad wodą morską, słoną, no to on jakby pokrywa się tą bryzą taką, gdzieś jak nisko lata. No i to by groziło korozją, więc po każdym locie takim właśnie nisko gdzieś tam w środowisku takim słonowodnym jest opłukiwany. I zobaczcie, jak to wygląda.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte.
Więc tutaj zrobiliśmy mysie ciasteczko, myszki i serek. Ja zrobiłem myszki, a mysza zrobiła serek. To jest sernik. Taki Dodge też się przydaje, na przykład jak trzeba wymyć rower dziewczynie. <laughs> Jadę na myjnię z rowerem. Nie wiem, po tej naprawie w Dodge'u wszystko jest naprawione i dalej to się świeci check engine, A B S, brake. A wszystko działa i wszystko było zrobione, no nie wiem. I tak samo prędkościomierz działa dopiero jak się przekroczy czterdzieści kilometrów na godzinę. Mi się wydaje, że to jakiś kunolis albo inny myszojeleń. Tutaj <clears throat> chyba jakieś kable musiał poprzegryzać, albo to od wilgoci, nie wiem, bo to się stało, jak samochód dosyć długo stał. E, jak długo stał. No bezczynnie, bo ja go używam, nie wiem, teraz to raz na dwa miesiące może? Nie wiem.
Tajemnicza sprawa. Będę musiał tu rozgrzebać tą deskę rozdzielczą chyba i, i zerknąć, co tam słychać, no. Bo to ewidentnie coś z tymi zegarami jest nie tak. Rower, pick-up, myjnia. No i gotowe. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ten rower ma oryginalny uchwyt na budyń. No i już, wygląda jak nowy. Tutaj lepiej widać ten uchwyt na budyń. I jak mam schudnąć, jak wieczorem moja myszka robi takie cudowne wypieki? Mam trochę takich kamerek dziwnych chińskich, S J Camów, jakichś Kumoxów. To są kamerki, które używałem, nie wiem, czy pamiętacie, jak jeździłem po torze Mazdą, jak miałem tą Mazdę albo tym Mustangiem Cabrio. No i tam jakość była dziwna, niektóre działały, niektóre nie, nie działały. Pomyślałem, że je tak sobie przygotuję i skonfiguruję, żeby one były gotowe, bo pewnie niedługo się wybiorę na tor, bo dawno nie byłem. Bym sobie poupalał troszkę. No i je sobie konfiguruję, bo okazało się, że one po prostu miały tam jakieś dziwne ustawienia. Nie jest to najlepsza możliwa jakość, bo to jest dziesięć osiemdziesiąt p w trzydziestu klatkach, ale myślę, że na potrzeby szaleństwa są fajne. No one są właśnie super, bo są tanie i jeżeli gdzieś ją przyczepię do karoserii i ona gdzieś tam odpadnie i poleci w pole, no to nie będzie szkoda, że ją się straci. No, więc po to mi one. Teścik kamerki czerwonej. Teścik czerwonej kamerki siedemset dwadzieścia sześćdziesiąt klatek. dziesięć osiemdziesiąt trzydzieści klatek. Bo ona jeszcze ma tylko siedemset dwadzieścia przy sześćdziesięciu, ale to wyszło słabo. Może to jest słabe oświetlenie. Zobaczmy, jak to wyszło na dziesięć osiemdziesiąt na trzydziestu klatkach. Taki teścik. Dzisiaj premiera Expeditions. Ściąga się, ale będę offroadował, coś czuję w nocy. Mega. Ach, czekałem, no to tak długo. Zaczyna się. Co to za błąd? Co to ma być? Wow, jest. Na to czekałem. Dobra, nie przedłużam. Biorę się za granko nocne.
No i Dodge dalej ciężko pracuje, tym razem wożąc koła. Mega. Pokażę Wam taki pierdzielnik, który tutaj mam. Co tam się dzieje. Strasznie wysoko tu jest. Może bym jakieś półki tutaj zrobił, bo... Bo tutaj nie ma miejsca. Już zobaczcie, wszystko. Jest te koła przyniosłem. Jakieś rzeczy, jakiś rowerek. Tam też wszystko jest pozapychane, napchane towaru. Muszę jakieś porządki zrobić. Jest mój cudowny rowerek. Mam go trzy lata i zrobiłem nim jakieś osiemdziesiąt kilometrów. Nie wiem, czy to sprzedać. W sumie szkoda, bo to fajny sprzęcik. Tylko trzy lata, osiemdziesiąt kilometrów. Oj Boże, to chyba coś, co to jest? To ze świąt chyba jeszcze jakieś rzeczy, tak. Masakra, masakra. Muszę jakieś porządki zrobić. Dobra.